Gość Studia Bałtyk.
Piotr Simiński, komendant Straży Miejskiej w Koszalinie. Dzień dobry, panie komendancie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Strażnicy już wyruszyli w miasto w poszukiwaniu bezdomnych.
Tak, od wczesnych godzin porannych już jeździmy, szukamy osób bezdomnych. Mamy zdiagnozowane w Koszalinie trzydzieści miejsc, gdzie osoby bezdomne przebywają bez schronienia, bez dachu nad głową. Są to altany, pustostany, schrony zbudowane własnoręcznie, szałasy czy ziemianki, bo są takie miejsca w Koszalinie. Te osoby bezdomne przebywają w takich miejscach, no, ze względu na niskie temperatury, które panują na zewnątrz. Jest to bezpośrednie zagrożenie dla ich życia, dlatego są to dla nas interwencje, działania priorytetowe. Podejmujemy je jako pierwsze. Pozostałe interwencje pozostają w następnej kolejności po to, żeby udzielić pomocy i schronienia tym ludziom.
Każdego dnia wiele razy, chociażby teraz, słyszeliśmy w wiadomościach o akcjach w poszukiwaniu właśnie bezdomnych, pomaganiu im. Ta ostatnia wspólna akcja i wasza, i, i policji, i też pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej skończyła się tym, że żaden bezdomny nie chciał pójść do schroniska, do noclegowni.
Kilkakrotnie już organizowaliśmy tego, akcje, te, tego typu akcje wspólnie właśnie z policjantami i z zespołem do spraw bezdomności pracującym przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej po to, żeby zachęcać te osoby bezdomne do tego, żeby zmieniły swój tryb życia, żeby mm, przeniosły się do schroniska. Rzeczywiście w czasie ostatniej akcji żadna osoba nie zdecydowała się udać się do schroniska, ale już w dniu następnym, kiedy temperatury spadły do minus osiemnastu stopni, sześć osób udało się do schroniska. Myślę, że tego typu działania pozwoliły uratować tym ludziom życie.
Jak słyszeliśmy, dwadzieścia trzy osoby w miniony weekend zmarły z wyziębienia, z wychłodzenia. Na szczęście takich przypadków nie ma w Koszalinie, ale blisko niestety było.
Tak, my odnotowaliśmy kilka interwencji, gdzie musieliśmy już udzielać pierwszej pomocy. Jeden z mężczyzn był przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej reanimowany. Zastaliśmy go na miejscu jeszcze przytomnego, kontaktowego, kontaktował się z nami.
Gdzie to było?
To było w jednym z wieżowców przy ulicy Śniadeckich. Zabraliśmy go do Izby Wytrzeźwień. Na Izbie Wytrzeźwień zasłabł. Było zatrzymanie akcji serca. Strażnicy musieli podjąć czynności reanimacyjne. Na szczęście udało się go odratować. W ubiegłym tygodniu też znaleźliśmy mężczyznę przy ulicy Słowiańskiej, który w wydychanym powietrzu miał dwa i pół promila, spał na śniegu przy osiemnastostopniowym mrozie. Również bezpośrednie zagrożenie życia. W dniu wczorajszym W dniu wczorajszym przy ulicy Rolnej strażnicy podczas rutynowego patrolu, bo szukaliśmy jednej osoby bezdomnej, nie wiedzieliśmy, gdzie się przeniosła, zastali mężczyznę, który od czterech dni mieszkał w szałasie, nic nie jadł, żywił się wyłącznie śniegiem.
Bezdomny z lasu, właśnie.
Również został przewieziony do szpitala. Tutaj była już konieczna interwencja lekarzy.
I to jest tak, że wy przychodzicie, zachęcacie, mówicie, przenieście się i tak dalej. Bezdomni, którzy zechcą, pójdą do schroniska, ale potem, potem niektórzy wracają do dawnego życia.
Tak, bo, bo te osoby mm, taki tryb życia przyjęły. Nie wszyscy może potrafimy to zrozumieć, że te osoby nie chcą przebywać w schronisku, nie chcą przebywać w ogrzewalni, wybierają tryb taki wolny, mieszkając gdzieś na działce czy, czy w jakimś szałasie. Myślę, że jest, musimy tutaj mówić o podłożu jakimś psychologicznym. Te osoby bardzo często nie potrafią się zasymilować, nie potrafią znaleźć się w grupie, stąd szukają takiego życia na własną rękę.
Na ile wy ingerujecie w ich życie?
Nie możemy takich osób zatrzymać, nie możemy takich osób zmusić do tego, żeby udały się z nami do schroniska czy do ogrzewalni. Możemy zachęcać, informować, prosić i namawiać. I te działania przynoszą skutek, bo kilkanaście osób już skorzystało z naszej pomocy, kilkanaście osób dowieźliśmy do schroniska. Te osoby jeszcze są w schronisku. Myślę, że jak temperatury pójdą w górę, będzie cieplej, myślę, że wrócą do swojego trybu życia.
A jak to jest z naszą wrażliwością czy obojętnością? Dzwonią ludzie, mieszkańcy do was i informują, że tam widzieli bezdomni, tam ktoś jest, leży pijany, trzeba pomóc?
Tak, otrzymujemy od kilku do kilkunastu zgłoszeń dziennie o osobach bezdomnych przebywających na terenie naszego miasta, ale chciałbym również zaapelować do wszystkich mieszkańców, żebyśmy byli wrażliwi, żebyśmy zwracali uwagę na osoby bezdomne. Można zgłosić taką interwencję zarówno do nas pod bezpłatny numer dziewięćset osiemdziesiąt sześć do Straży Miejskiej. Niewątpliwie zajmiemy się taką osobą. Takie interwencje można również zgłaszać do pracowników socjalnych Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Tam pracuje specjalny zespół do spraw bezdomności, z którym mamy bardzo dobry kontakt i wymieniamy tutaj informacje. Także można zgłosić takie interwencje do, do policji. Niewątpliwie zawsze zajmiemy się tymi osobami, udzielimy wszelkiej pomocy po to, żeby ratować ludzkie życie, bo stawka jest naprawdę bardzo wysoka.
A ktoś może pomyśleć, no cóż, pijak.
Nie należy reagować w ten sposób. Pamiętajmy, że są to osoby bardzo często, które potrzebują od nas pomocy zarówno takiej psychologicznej, ale też i mm, pomocy takiej socjalnej. Tym osobom trzeba pomóc. No, stawką jest ludzkie życie, więc nie ma wyższej wartości jak e, ratowanie innych ludzi.
Pomówmy też o zagrożeniu i życia, i zdrowia, bo lód skuł wiele miejsc i jeziora, i z... niektórzy mówią zbiornik retencyjny, ale też niektórzy mówią jezioro w Koszalinie. Przy ulicy Sybiraków. Niestety tam się już pojawiają dzieci.
Tak, mieliśmy w, ten, w tym tygodniu już pierwsze sygnały o tym, że na ten lód przy zbiorniku przy ulicy Sybiraków e, wyszły dzieci. Zagrożenie jest bardzo duże, jest to woda przepływowa, więc grubość warstwy lodu może tam się wahać. W jednym miejscu ten lód może być grubszy, w innym może być e, cieńszy. Takie zbiorniki są również przy ulicy Prostej. Też my otrzymywaliśmy tam zgłoszenia, że mieszkańcy z psami spacerują po tym zbiorniku. Takie interwencje i zgłoszenia dotyczyły również jeziora Jamna w Łabuszu. E, Prosiłbym, żeby nie wychodzić na lód. Lód jest cały czas zagrożeniem, mimo tego, że są bardzo niskie temperatury, grubość warstwy lodu może wydawać nam się, że, że nie załamie się pod nami. Natomiast w niektórych miejscach ten lód może być cieńszy, właśnie ze względu na to, że ta woda płynie, ta woda może być w niektórych miejscach cieplejsza, te warstwy lodu będą, będą cieńsze, lód może się pod nami załamać.
To jest ludzki rozum, to jest rozsądek dorosłych, natomiast trzeba upilnować dzieci i przede wszystkim im mówić.
Tak jest, należy dzieciom przede wszystkim tłumaczyć i wyjaśniać, że lód może się pod nami załamać, a wtedy szanse na ratunek naprawdę są bardzo małe. Jest bardzo niska temperatura wody, bardzo szybko dojdzie do wyziębienia, do wychłodzenia. W przypadku, jeżeli będziemy świadkami takiego zdarzenia, że lód się pod kimś załamie, pamiętajmy przede wszystkim, żeby powiadomić służby ratownicze. To jest pierwsza czynność, którą należałoby wykonać.
Co samemu powinniśmy zrobić, a czego nie robić w takiej sytuacji, jeśli ktoś się boi nawet udzielania tego, tej, tej pomocy, że coś się może stać.
Zawsze próbujmy, zawsze próbujmy racjonalnie ocenić, czy na ten lód możemy wejść. Żeby nie było tak, że osoba próbująca pomóc osobie, pod którą załamał się lód, wbiegnie na ten lód i z ratownika stanie się również ofiarą. Przede wszystkim zawiadamiamy służby ratownicze, a więc powiadamiamy straż pożarną. Następnie oceniamy sytuację, czy możemy wejść na ten lód po to, żeby cokolwiek tej osobie podać. Podać gałąź, rzucić kawałek odzieży, swetra, rękawa, tak żeby tą osobę wyciągnąć. Rozkładamy swój ciężar, kładąc się na lodzie. Jeżeli są w pobliżu inne osoby, prosimy o pomoc, tworząc łańcuch z ludzi, tak żebyśmy mogli nawet po załamaniu się lodu z tej wody wyjść.
A zakłada pan taką sytuację, że ktoś powie, że nie, że się boję i tego nie zrobię?
Może tak się zdarzyć. Nie są, są to sytuacje dopuszczalne, natomiast każdy ma obowiązek nieść pomoc innym ludziom. W przypadkach, jeżeli jest to dla nas zagrożenie, nie potrafimy tej pomocy udzielić. Musimy pamiętać, że mm, możemy odmówić. Natomiast y, zawsze starajmy się udzielić pomocy. Jeżeli nie udzielimy, bo będziemy narażać swoje życie, na pewno nie poniesiemy konsekwencji karnej.
Panie komendancie, wróćmy jeszcze do zbiornika w Koszalinie, do tych zbiorników teraz skutych lodem. Ktoś powinien je em, kontrolować, tam patrole. No tak, tylko czy będziecie stać od rana do nocy?
Wszystkie patrole dostały w zadaniach stałych obowiązek monitorowania tych miejsc, będziemy kontrolować, będziemy bardzo często tam zajeżdżać po to, żeby mm, prosić te osoby, które będą wchodziły na, te, na ten lód, żeby z niego zeszły.
Jest weekend, sporo osób widać spacerujących właśnie po tafli jeziora Jamno. Na przykład.
Będziemy również pojawiać się na przystani w Łabuszu, mm, zachęcając ludzi.
Ale pamiętam akcję z ubiegłego roku, chociażby patrolu. Ludzie nie reagowali.
Niektórzy reagują, Po, po zwróceniu uwagi, po mm, uświadomieniu o zagrożeniu, bardzo dużo ludzi schodzi z tego lodu. Nie wszyscy.
Kiedy stoją strażnicy przy brzegu i wołają właśnie idących, żeby zeszli z lodu, ludzie po prostu idą sobie dalej. Szli dalej.
Nie wszyscy. Są ludzie, którzy reagują na nasze wezwania, reagują na nasze ostrzeżenia i schodzą z tego lodu. Przede wszystkim jesteśmy tutaj wyczuleni na dzieci tak naprawdę, bo dzieci nie zawsze sobie zdają sprawę z, z niebezpieczeństwa. Natomiast osoby dorosłe nie zawsze reagują, bo, bo musimy również zauważyć, że jest tam część osób, które wędkują. Natomiast uczulamy tych ludzi na zagrożenia, jakie na nie czyhają. No zalecałbym tutaj, jeżeli chcemy poślizgać się na lodzie, chcemy skorzystać gdzieś z lodu, korzystajmy z, z, ze sztucznego lodowiska.
Takie bezpieczne miejsca, nie na zamarzniętych, nie na zamarzniętych jeziorach. Jeszcze wybierzmy się na, y, do słynnego miejsca w Koszalinie, to już znanego chyba wielu kierowców wie. Pytanie, który nie wie, że są kamery na skrzyżowaniu ulic Armii Krajowej. Tam kamery monitorują to, ten, to skrzyżowanie. Każdy, kto przejedzie na czerwonym świetle, sama byłam świadkiem takiej sytuacji i wciąż okazuje się, że przejeżdżają. Są sytuacje niebezpieczne.
Tak, te kamery, no, po upływie tych kilku miesięcy mogę śmiało stwierdzić, że monitoring zdał egzamin. Wielu kierujących zaczęło stosować się do sygnalizacji świetlnej, wielu kierujących zdejmuje tam nogę z gazu, zwracając...
Ale niektórzy tak śmigają, bo się uda.
Nie, są jeszcze takie przypadki, tak jest, niektórzy jeszcze przejeżdżają, ale już jest refleksja na tym skrzyżowaniu, już jest, każdy się zastanawia, czy zwalnia prędkość, zmniejsza prędkość po to, żeby nie przejechać właśnie przez skrzyżowanie na czerwonym świetle. Zarejestrowaliśmy tam kilka zdarzeń kryminalnych również, monitoring zarejestrował, zarejestrowaliśmy osoby jeżdżące pod prąd na tym skrzyżowaniu, ale także potrącenia pieszych na przejściu, które, po których kierujący odjeżdżali.
Podobne kamery będą też w innych miejscach, nim ten system nasz transportu inteligentnego zostanie zamontowany. Bo na razie trzeba powtórzyć przetarg. Ale mówimy o kamerach. Jeszcze będą w innych miejscach?
Na chwilę obecną ja nie przewiduję zakupu kolejnych tego typu urządzeń. Jeżeli znajdą się...
A przydałoby się? Nie przydałoby się, panie komendancie?
Ja myślę, że każdy monitoring spełnia swoje zadanie i jest to urządzenie potrzebne, ponieważ pomaga nam sprawdzać i kontrolować sytuację na skrzyżowaniach, a co za tym idzie poprawiać bezpieczeństwo.
Dziękuję bardzo. Piotr Simiński, komendant Straży Miejskiej w Koszalinie, był gościem Studia Bałtyk.
Dziękuję bardzo.
Gość Studia Bałtyk.